Nastawienie jest małą rzeczą, która robi dużą różnicę. Autor <laughs> nieznany, nie wiem, zajebałem to z jakiejś strony z cytatami. Do czego jednak nawiązuje ten wstęp? Moi drodzy, jak już wiecie z poprzednich odcinków, mimo niesamowitych spotkań, pokonywania prosów z Europy i nie tylko, team-upów e-sportowych, mistrzów świata, M M R-owo stałem w miejscu. Top sto cały czas uciekało, a mi diametralnie kurczył się czas na jakikolwiek grind. dziewiątego września, na tydzień przed końcem sezonu, miałem te dwa dwieście, jednakże, jak już dobrze wiecie, mój wyjazd do Warszawy na komentowanie finałów Mistrzostw Świata R L C S miał skutecznie wyautować mnie na ponad pięć dni gry, co byłoby totalnym killerem, no bo wiecie, nie dość, że zostałoby mi na grind lekko ponad dwa dni, to jeszcze po jakiej przerwie. No realnie tym odcinkiem można by było zakończyć tę serię i powiedzieć G G's, jednakże ja nie miałem zamiaru tak łatwo się poddać.
Tak jak już wcześniej wspomniałem, mamy dziesiątego września, na tydzień przed końcem sezonu. Jadę aktualnie do Warszawy komentować dla Was R L C S-y i za mną, moi drodzy, widzicie pudełko kartonowe, kocyk, na nim monitor, ponieważ, e, będę przez te pięć dni, przez środę, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę nocował u Sylwana. U Sylwana, komentatora, z którym również komentuję R L C S-y i którego bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Jest to przecudowna osoba, jest to fantastyczny człowiek, który zasługuje na dużo, dużo więcej w życiu, ale wracając, jest to przede wszystkim człowiek, który mnie przenocuje na tych R L C S-ach, udostępni mi pokój i mówię o tym nie bez powodu, ponieważ chcę wam powiedzieć, że się kurwa nie poddam. Że mimo, że został mi tydzień do końca tego sezonu, a przez pięć dni komentuję R L C S, biorę ze sobą kompa pod pachę, monitor, pada, klawiaturkę i jeszcze przez te pięć dni, aż do niedzieli, będę napierdalał u Sylwana, który właśnie udostępnia mi pokój i jeszcze jest trochę czasu, jeszcze jest trochę tego czasu. I moi drodzy, no ja się kurwa nie poddam. Ja naprawdę robię wszystko, żeby mi wyszło. Więc nawet na takim wyjeździe, w którym, e, no teoretycznie, e, no, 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 no z jakiej paki miałbym brać kompa, biorę go, będziemy napierdali, a po niedzieli zostanie mi poniedziałek, wtorek, środa, e, no i skończy się sezon. Także moi drodzy, kończąc ten cały wywód, no nie wiem, czy za tydzień mi się uda, czy nie. Ja oczywiście będę robił wszystko, żeby mi się udało i mam nadzieję, że mi się uda. Ja, ja wierzę, ja do końca wierzę, że mi się uda. Nie poddam się, kurwa, nie poddam się. Choćby skały srały, nie poddam się. Ale jeżeli by mi się nie udało, jeżeli bym naprawdę nie podołał, to przynajmniej nie powiem sobie na, na koniec tej pięknej przygody, że nie robiłem wszystkiego, żeby osiągnąć cel, bo naprawdę robię wszystko. Jeżeli mielibyśmy to jakoś chyba spuentować, no to co no, nigdy się nie poddawajcie, cokolwiek byście robili. Od najmniejszej pierdoły do największych rzeczy w waszym życiu.
Tak więc dziesiątego września, pierwszego dnia finałów R L C S, wyruszyłem w trasę prosto do studio Polsat Games, gdzie skomentowaliśmy pierwszy dzień R L C S.
Witaj Polsko! Dzień dobry na Polsat Games! Witam was ja, Mikołaj Sylwan Sinacki. Ale no jakżeby to było, gdybym był tutaj sam, byłoby to bez sensu, prawda? Więc dzisiejszą transmisję otworzę z moim ukochanym partnerem, najlepszym duetem, człowiekiem orkiestrą, człowiekiem, który już się nigdy nie zgoli na łyso, bo nigdy nie przegra żadnego zakładu, Bruzem! Let's go!
Cześć!
Witam serdecznie!
Let's go! Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No z tym goleniem to się jeszcze okaże. Wracając. To tego dnia właśnie w play-inach Rock Esports, Ninjas in Pyjamas czy Virtus Pro zrobiło top szesnaście, Shopify Rebellion niestety odpadła, a nie wymieniam ich bez powodu, ponieważ na zawodników z tych drużyn mieliśmy przyjemność mierzyć się na rankedach, co widzieliście w poprzednich odcinkach. Po R L C S lota na mieszkanie, rozstawiłem się u Sylwana w jednym z jego pokoi i w taki oto sposób powstał polowy przejściowy setup do grindu. Pierwszego dnia grałem w kratkę, raz lepiej, raz gorzej, zresztą sami zobaczcie, że tu fajnie minęliśmy nowe, a później klasykiem wleciałem z bruzóweczką na M S-ie, no i wpadła bramka na jeden do zera, a później w następnej akcji w tymże spotkaniu myk, wziąłem sobie setkę, skleiłem bardzo fajnie piłkę przy ścianie, aerial do pierwszego toucha, do second toucha, tak, do podania do Weszowskiego, no i to jest brama na dwa do zera. Tak więc fajnie, wiecie, jedno spotkanie udało się naprawdę dobrze wygrać, a później przychodzi pogromca Steak, który no, no próbował ukąsić, jednakże no na te osiemnaście sekund do końca to my przegrywaliśmy i zamiast, wiecie, zrobić coś sensownego, gdzieś fajnie ustawić się na środku boiska, no to ja przymuliłem pałę, skoczyłem do piłki jako last man steak mnie, no wiecie, gdzieś przebił i na parę sekund do końca tracimy bramkę na cztery do dwóch. No nie wiem, czy te gorsze decyzje były spowodowane zmęczeniem podróżą i komentowaniem, czy czym, jednak nie zmienia to faktu, że po tym grindzie warto by było zrobić analizę błędów. Tak więc po sesji rankedowej z Weszem zakończyliśmy dzień w okolicach dwa tysiące sto osiemdziesiąt. Drugiego dnia po powrocie z komentatorki skupiłem się na analizie błędów, żeby oczywiście grać lepiej. Także ogólnie dzień na plus, bo odświeżyłem sobie informacje, które gdzieś w natłoku już tych wszystkich gier mogły powypadać mi z głowy i na ogół polecam wam analizować swoje własne powtórki, bo zawsze jest coś, co robicie źle. Trzeciego dnia po R L C S, na których to została już dopięta dolna drabinka grupy A i grupy B i finalnie wiadomo już było, kto dostał się do top osiem. Klasycznie wróciłem do chałupy i tym razem nawet wstęp do grindu nagrałem. Witam, dzisiaj jest piątek, dzień trzeci R L C S-ów. Jestem po, wiadomo, wczorajszej na analizie, wieczornej analizie. No i trzymajmy kciuki, że mi się uda dzisiaj coś zgrindować. Zmieniam sobie nickname, dajemy sobie dzisiaj jakiś durny nickname. No i co? dwa tysiące sto siedemdziesiąt. Gramy z Weszem, który ustawił sobie nickname Debil. Dzisiaj, dzisiaj będzie wysoko. Miejmy nadzieję, że moje bumpy i wszystko, co teoretycznie chcę wprowadzić i wprowadzam, ma jakieś ręce i nogi, się dzisiaj Powiedzie, że się dzisiaj grind uda. Po analizie z dnia poprzedniego wynikało, że jestem po prostu mało aktywny na boisku, mało się jakoś tak udzielam bez piłki, tak? Czyli czy to chociażby bumpy na rotacji, czy też sensowne zbieranie padzików na boisku, więc no trzeba było zacząć oczywiście to wszystko robić i ja to wszystko wiedziałem, tylko że trzeba to utrwalać, trzeba to utrwalać, nie zapominać o tym. No i jak sami widzicie, już w pierwszym spotkaniu trafiliśmy na Repmoba z jego teammate'em, który wyrwał ładnego bumpa na bramce, a w następnym kick-offie widzicie od razu próbuję bumpować już ziutka i dzięki temu no gościu był poza akcją, ja łapię reseta do dobrego wave dasha, strzał na trzy do zera, bo taktyki to jedno, to że na rotacji próbuję bumpnąć ziomka, dzięki czemu on nie ma jakiejś doskonałej sytuacji na wykończenie i później robimy pięćdziesiąt i tam zaraz fajna akcja z tego wyjdzie, to jedno, ale drugie to właśnie, żeby tą fajną akcją zamienić mechanikami na gola i te mechaniki no <laughs> się zgadzały, moi drodzy, się zgadzały, goście dali forfeita i już nasze pierwsze spotkanie zaliczone, no zwycięstwo, tak? Zwycięstwo plus trzynaście, top szesnaście europejskie R L C S odpulone i co lepsze, tego samego ziomka trafiliśmy już w następnej gierce, więc w dalszym ciągu trzeba było robić to samo, być denerwującym na tym boisku, robić bardzo dużo bez piłki, no jak widzicie, bump do bumpa do czegoś, no i to jest gol na jeden do jednego, tak więc y, warto było, warto było dnia poprzedniego poświęcić kupę czasu na analizę, na wyciągnięcie jakichś wniosków, bo wy dobrze wiecie z moich poprzednich odcinków, że super jest wywierać jakąś presję na oponencie, dzięki czemu no mamy więcej miejsca, goście mają troszkę ciaśniej, tak? To jest, to jest wszystko teoretycznie wiadome, ale w praktyce, gdy mamy parę dni do końca sezonu i staramy się z całych sił, wiecie, zgrindować M M R, to czasami się o tym zapomina, gra się zapobiegawczo, gra się po prostu spokojnie, nieco bardziej z defensywy, co nas trochę kaleczy, że tak powiem, na tym boisku, więc takie analizy warto robić i polecam przede wszystkim e, zawodnikom z niższych rank, żebyście sobie analizowali gierki i próbowali, próbowali wyłapywać takie błędy, których no po prostu gracze z wyższych rank nie popełniają. To może wam bardzo dużo dać, a tymczasem zobaczcie, że na minutę do końca, wyprowadzając akcję ofensywną, zamieniłem plan A w plan B, bumpnąłem Repmoba, dzięki czemu no Weź miał strzał na pustą i nasz pro player z Europy napisał mi, żebym znalazł robotę, bo Rocket League nie jest dla mnie, więc <laughs> wkurzyliśmy, wkurzyliśmy europejskiego prosika, który po tej straconej bramce no nie dał sobie szans na comeback i sforfejtował i poddał, więc dość zabawna sytuacja, wygraliśmy nasze kolejne spotkanie, drugie już, no i tak sobie graliśmy, graliśmy, wygrywaliśmy, mieliśmy naprawdę dobry streak, analiza oddała, jak już wcześniej powtarzałem, a do pokoju wszedł mi Graf z plecakiem. Um, szukał, szukał czegoś na ziemi, później jak się okaże szukał wagi, <laughs> także niespodziewana sytuacja, a ja musiałem grindować dalej, także co było w tym wszystkim najzabawniejsze, to fakt, że zaraz zagram dwieście I Q playa i to jeszcze no przy grafie, tak? Jo p***dolę, ale poszli! No patrz się, stary.
Pa, jak poszli w pizdu. <laughs> Pa, chodzi o to, że oni myśleli, że ja oddam strzał i polecieli w trzy dupy, bo chcieli być o krok wcześniej.
Okej.
Kurwa, zwycięstwo.
Który jesteś na świecie?
No teraz chyba w top trzysta. No, y, zrobiliśmy double fake'a do forfeita, Graf to wszystko widział, wszechmogący, wszechwiedzący człowiek, no i dla osób, które w ogóle kurwa nie wiedzą, co się w tym momencie właśnie wydarzyło, no to Sylwana współlokatorem był Graf, więc pomogłem mu znaleźć wagę, bo potrzebował zważyć sobie plecak, bodajże na lotnisko czy na coś tam i grindowałem dalej, i grindowałem dalej i w jednej z kolejnych gier trafiłem Cudo, miał dwa trzysta i trafił Jelliego proplayera, który mu wyszedł z gry. <laughs> Czajcie? Nie wiem, nie wiem, aura Grafa spowodowała, że od razu w następnej gierce trafiliśmy, jeszcze raz powtarzam, Cudo, mającego dwa trzysta i trafił on jakiegoś prosika z Europy, który mu wyszedł. Który mu wyszedł i Cudo był, Cudo, Cudo nie wiedział, co się dzieje i on, on się zastanawiał, czy to my mamy z tym jakiś związek, czy my podpisaliśmy jakiś pakt z tym Jellim. No, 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 no jak dobrze wiecie, nie, kurwa. I no, Cudo był na tyle zdenerwowany tą całą sytuacją, że mimo, że wiadomo było, że przegra, że ten gościu nie wróci, bo jak się później okazało, to był chyba jakiś ziomek, który Cuda nie trafił na rankedach, to Cudix grał dalej. O, jemu już psycha siadła i on próbował na nas zwyciężyć jeden v dwa. No niestety mu się nie udało, niestety mu się nie udało, więc wygraliśmy nasze kolejne już tam spotkanie, fajnie. Pikowaliśmy w ogóle, słuchajcie, ja pikowałem dwa dwieście czterdzieści dwa, to jest tego sezonowy pik, to jest tego sezonowy pik i graliśmy na Etana, który miał dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt. Gościu był w top, nie wiem, czterdzieści świata, a mimo to fajnie objęliśmy prowadzenie na jeden do zera, później też strzeliliśmy bramkę, no soczystą z kick-offa, myk, zobacz jak weszł od razu ze strzałem na dwa do zera, tylko że czuć było już zmęczenie, czuć było to zmęczenie i mimo, że no oddaje fajny strzał, to ten Kunadr, nie wiem, kurwa, jakimś cudem to wybronił, Wesz też skoczył, zostawił mnie samego w defensywie, no i tracimy bramkę na dwa do jednego po bardzo dobrej dobitce Kunadra. Zresztą kolejny gol, zobaczcie, Wesz miał problemy z opanowaniem piłki i dzięki czemu Etan dojeżdża i strzela nam na dwa do dwóch. No to takie durne gole. Traciliśmy dur-, durne gole, ale mimo wszystko jeszcze jakoś tej energii trochę mieliśmy. Wesz, mm, mama, mama, mama mia, Malinka, Malinka fajnie zagrał, no ale Etan też grać potrafił, dwa czterysta nie wbiło się samo, no i mimo, że próbowałem tutaj jakoś przyfejkować coś i ten, no to Etan jednak doskakując do piłki zagrał sobie na dubla, którego no, no, no nie mógł nie trafić. Także trzy trzy, a nam coraz bardziej doskwierał brak energii. Zresztą zobaczcie, że Wesz tu sfejkował tak jakby, ale nie wiem, czy nie trafił, czy nie chciał, czy co. To jest nieistotne, po prostu te nasze zagrywki wołały o pomstę do nieba i sami widzicie, co ja kurwa robię. Tam skakałem przy Etanie, Wesz też poszedł na raz, no gość musiał to strzelić na cztery do trzech i no już myśleliśmy, że to jest pogrzeb. No już myśleliśmy, że to jest koniec, ale tutaj zobaczcie, wziąłem piłę na dach, Etan szedł na raz, pięćdziesiąt
pięćdziesiąt, Weź dochodzi do tego kolejne pięćdziesiąt ubite i na prawy dolny dojechałem na cztery do czterech, dzięki czemu no przeszliśmy do overtime'a, do dogrywki, której to no miało się wszystko zamknąć i sytuacja no niebezpieczna pod naszą bramką. Etan już prawie nam strzelił gola, ale po tym jak Wesz wybił piłkę do przodu, ja znalazłem dla siebie miejsce, pociągnąłem Ariala i jakimś cudem to wpadło na pięć do czterech, dzięki czemu wygraliśmy, wygraliśmy i to nie byle jaka wygrana, bo na no już zmęczeniu, doskwierającym zmęczeniu zwyciężyliśmy na pana z dwa czterysta na Etana i po zakończeniu się meczu zapytałem Wesza, czy jest zmęczony, on napisał, że trochę, no wiadomo, misy już wchodziły, ale mimo wszystko zobaczcie, wbiliśmy dwa dwieście pięćdziesiąt. Ja byłem na piku, ja byłem na tego sezonowym piku, brakowało mi ilu? trzydziestu elo do piku życiowego, tak? I no w następnym spotkaniu oczywiście walczyliśmy dalej o kolejne elo, Pryzm próbował mi zrobić Aerial Bumpixa, ale to się na nim zemściło, bo po tym jak na bezbuściu Wesz przyatakował, no zamienił to w asystę, strzeliliśmy na jeden do zera. W ogóle to spotkanie, moi drodzy, wygraliśmy. Wygraliśmy trzy do dwóch, zgarnęliśmy kolejny M M R, a do, do tego pięknego pokoju, który został mi udostępniony, wszedł szef wszystkich szefów zapytać, jak mi idzie.
Are you winning, son?
Wygrałem. W odpowiedzi dostałem sigmastyczne skinienie głową, no pierdolony sigmoza, tak? Sylwan to był jednak szef, także zapytał się mnie, czy chcę jeszcze herbatkę, czy nie, ale to nie było ważne, ważne było, że ja wbiłem dwa dwieście sześćdziesiąt dwa, tylko że to był mój pik, umówmy się, to był mój pik, bo w następnych trzech spotkaniach no nie udało nam się zwyciężyć ani jednego, bo tak jak już wcześniej wspominałem, byliśmy zmęczeni z Weszem, więc mimo fajnego, obiecującego piku, no dwa dwieście sześćdziesiąt dwa to jest coś, no jednak, jednak spierdzieliliśmy się do dwa dwieście trzydzieści i zakończyliśmy nasz dzień właśnie na tymże, moi drodzy, M M R-ze. Nastał dzień czwarty. Tego dnia Nypo wygrał jedynkowe Mistrzostwa Świata na Moxiego cztery do jednego. Uplasowało się to przez R L C S, a po powrocie do mieszkania graliśmy z Weszem dalej. Każde spotkanie było na wagę złota, a jak to czasem bywa, starania to nie wszystko. Presja czasu wchodziła na głowę i mimo dobrego startu znowu nastąpił moment stagnacji i było to dołujące, że grasz, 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 starasz się jak nie wiadomo co, a potem i tak dostajesz tego samego gościa piąty raz pod rząd. Raz uda się na niego wygrać, później dostajesz gola stulecia, po którym on wygrywa, zresztą w ogóle co to jest za bramka? Jednakże najbardziej bolał fakt, że mimo upływu czasu ja cały czas stałem w miejscu. I żeby pokazać wam, jak bardzo te gry wchodziły mi już na łeb, wystarczy, że posłuchacie chwil komsów z jednego z ostatnich spotkań.
Próbuję ich bumpować. Fejknę to. To niemożliwe.
Jest.
No nie czytam tego, kurwa, no nie czytam tego.
Możliwe, możliwe.
Mid?
No.
Weź sobie to. Próbuję bumpnąć tego Bibę. No i on cię insta challenge'uje.
Let's go.
In fucking insane, kurwa, no insane.
Mam go?
Ja też. O. Dasz radę? Ja pierdolę, niesamowite, kurwa.
Ja pier...
Czekam na jego hit. Nie ma boosta, co?
Pipit. Szans.
Lewa? Okej. Blok. <laughs> No kurwa, nie da się grindować, no nie da się. Bo dostaję jakichś kurwa mechanicznych dzieciaków pierdolonych, co trafiają w każdą możliwą piłkę. Jezus Maria, ta droga do top sto nie ma sensu. dwa dwieście trzydzieści siedem. Ten sam, to samo miejsce, kurwa. To samo miejsce co dwie godziny temu. Mm. Boże, dziewięćdziesiąt siedem elo do zrobienia, kurwa. I cały czas to samo jedno je lobby.
Jak sami słyszycie, wjechała totalna załamka. I to już nawet nie chodzi o to, że w Warszawie u Sylwana mimo wszelkich starań nie wychodziło to tak, jakby mogło. To było głębsze. Od początku tego sezonu walczę. Najpierw lwią część sezonu z DDoSerami, później rzucony na głęboką wodę z prosami z najwyższej półki. Grindu nie ułatwiały również finały R L C S oraz pro lobby, które przyjechały z całego świata grać na europejskich serwerach, a teraz doszła mi do tego jeszcze walka z czasem. I żeby było jasne, nikt nigdy nie powiedział, że ten challenge będzie prosty. Ba, on miał być trudny. Ale jeżeli chodzi o warunki, to było jak wyjście na Mount Everest nocą w totalną śnieżycę. A gdy zdałem sobie sprawę z tego, jak mało mi zostało czasu, to mnie totalnie przybiło. Ostatecznie zakończyliśmy dzień na dwa tysiące dwieście osiemnaście, a piątego dnia R L C S, ostatniego, po zakończeniu się całego cyklu finałów, gdzie oficjalnie to N R G sięgnęło po puchar, wygrywając na Falcons, podjąłem trudną decyzję o zrobieniu sobie dnia przerwy. Czułem, że kolejny dzień męczenia dwójek może tylko wszystko pogorszyć. Musiałem naładować bateryjki na moje ostatnie dni grindu. W pierwsze tempo może to być dla niektórych decyzja niezrozumiała, no bo jeden dzień w plecy, tak? Ale uwierzcie mi, że nie da się cały czas napierdalać na sto procent dzień dnia. Dlatego decyzja dosyć ciężka, ale stała się faktem. W taki oto sposób na nieco ponad dwa dni do końca sezonu cały czas byłem w grze o top sto. Dzięki uprzejmości Sylwana mogłem przez cały pobyt w Warszawie grindować, dzięki czemu po powrocie do domu byłem przygotowany na, jak się za niedługo okaże, trzy najbardziej popierdolone dni w moim życiu.